Skoro jesteśmy już w komplecie, szanowni państwo, e, dziękuję wszystkim za to, że przyjechaliście. Jest z nami główny bohater Rysiu, jego właścicielka Patrycja Matowska i prezesa P K M Grzegorza Mocarskiego. I jakby pan prezes mógł parę zdań powiedzieć o tej akcji.
Jak zwał, tak zwał.
W każdym razie nasz najmłodszy przystanek, ale doczekał się chyba najmniejszego momentu spośród pozostałych, ale tego przystanku by nie było, gdyby nie było P K M-ki. A budowę P K M-ki nadzorował dzisiejszy senator, a wcześniej wicemarszałek, więc cieszymy się, panie senatorze, że jest pan z nami w takim momencie.
Ja też.
P K M K lubi zwierzęta, lubi, lubi pasażerów, pasażerowie lubią kolej, korzystają z P K M-ki. Trochę na naszej infrastrukturze powstało do tej pory murali z okazji upamiętnienia kobiet, Solidarności na Strzyży. Mamy murale poświęcone wojnie na Ukrainie, a dzisiaj mamy takie dość symboliczne otwarcie naszej bliskiej, naszego bliskiego związku ze zwierzętami. A ten kot, którego widzicie, monitoring naszej firmy obserwował tego kota, który tą panią właśnie regularnie odprowadzał na przystanek, więc tak dość nietuzinkowa historia. Nie wiem, czy koleżanka będzie chciała dwa słowa na ten temat, ale y, panie senatorze, ja tak tytułem zagajenia myślę, że pan senator trochę więcej wyzwie.
Wszystkie ryśki to fajne chłopaki, to już dzisiaj widać, ale też nerwowi są, więc musimy mieć tutaj baczenie na to, że, że nasz bohater trochę jest przestraszony. A, a poza imieniem łączy nas to, że on rudy, ja taka ruda broda też, więc trochę takich wspólnych momentów mamy. Gratuluję panu prezesowi Tomkowi Konopackiemu tej inicjatywy, a myślę, że państwo swoją obecnością dzisiaj mówią, że to był dobry pomysł i strzał w dziesiątkę. A korzystajmy z Pomorskiej Kolei Metropolitalnej, z transportu publicznego, który będzie w tym województwie jeszcze lepszy, a ja państwa o, ty, o tym zapewniam. To jest najnowsze przecież nasze dziecko tak naprawdę, które spełnia oczekiwania, ale dzisiaj Rysiu jest najważniejszy i tego się trzymajmy.
Ja jeszcze dodam, że jest z nami również pan Łukasz Bejm, radny miasta Gdańska.
Dzień dobry.
I pan profesor Zdybel, którego tutaj zauważyłem.
O, właśnie. Doszedł profesor Zdybel.
To tak a propos murali.
Tak. Z profesorem Jackiem Zdyblem z Wydziału Malarstwa A S P. Ponad, ponad trzydzieści murali z A S P zrobiliśmy, bo, bo pozostałe kilkanaście to, to była oddzielna akcja, ale ponad trzydzieści wspólnie razem. Jeżeli mógłbym prosić o zabranie głosu panią profesor Katarzynę Jóźwiak-Moskal z Wydziału Rzeźby Gdańskiej A S P, której strona studentka jest autorką tej właśnie.
Dzień dobry, witam Państwa. Rzeźba rzadko gości w takich miejscach, więc się bardzo cieszę, że właśnie na stacji P K M zawitała. Pani Blanka Kamińska jest w tej chwili dyplomantką, to znaczy pracuje nad swoim dyplomem z rzeźby, kończy studia. W mojej pracowni ceramiki artystycznej robi fantastyczny, bo już zrobiła aneks. Zapraszamy na obronę dyplomu, a w międzyczasie, mimo że pracuje jak szalona, przepraszam za kolokwializm, od rana do wieczora, to jeszcze właśnie zdążyła wykonać portret tego oto tutaj obecnego Rysia. Z tego, co widziałam, bo nie widziałam go jeszcze tak całkiem na żywo, jest doskonały, jak wiele, wiele prac pani Blanki, także cieszymy się bardzo, że rzeźba z Gdańskiej A S P będzie tutaj właśnie <laughs> już zawsze z Państwem. Zapraszamy na przystanek. Dziękuję.
Dziękujemy.
To ja dodam tylko e, jako przedstawiciel P K M, że po tym jak zobaczyliśmy, jak doskonałą rzeźbę pani Blanka zrobiła, to się zastanawiamy, czy wzorem na przykład Wrocławia, który ma całą serię krasnali po mieście rozrzuconych, czy na wszystkich naszych przystankach jakiejś rzeźby nie zrobić. Kolejnym punktem zaczepienia byłby Jasień, gdzie spacerowały kilka lat temu, jak może Państwo pamiętają, łabędzie. Rodzina łabędzi spacerowała wzdłuż peronu, tak, dokładnie.
Ciężko schodzić.
Ale to na razie to, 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 to raczkuję. E, skoro jesteśmy przy pani Blance, parę zdań o tym, jak się pani pracowało nad rzeźbą.
To było dla mnie wielkie wyzwanie. Do tej pory rzeźbiłam przede wszystkim ludźmi i takim kreatywną, portretowym, także kiedy rzeźbiłam, to czułam się, że robię coś totalnie abstrakcyjnego, ale mam nadzieję, że, <laughs> że, że względnie mi to wyszło i że będzie cieszył oczy tutaj przejeżdżających. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Pani Patrycjo?
A, a sma, smaczek też tam jest? Nie?
A, nie.
Ze smaczkiem.
Pani Patrycjo, co Rysiu na to?
Rysiu, e, no, Rysiu jest dzisiaj zestresowany, bo się nie spodziewaliśmy po prostu e, tak dużej publiczności, naprawdę.
Takiej imprezy.
Jestem zaskoczona, Ryszard na pewno też. E, no ja jestem zachwycona. <laughs> Mam nadzieję, że e, W sumie nawet nie wiem, co powiedzieć ze stresu, przepraszam. Nie no, mam nadzieję, że po prostu Rysiu tutaj zostanie przyjacielem większej ilości osób, nie tylko moim, bo naprawdę dużo osób go polubiło i bardzo się cieszę, że e, dużo osób też tak nas wspiera e, dobrym słowem e, i naprawdę bardzo, bardzo dziękuję za to.
To ja dodam, że Rysiu jest kotem adoptowanym przez panią Patrycję ze schroniska. Pani Blanka też w międzyczasie kota ze schroniska adoptowała, więc zachęcamy również wszystkich innych, którzy o tym myślą, aby w ten sposób, jak bohaterki dzisiejszego dnia, postępowali. Zapraszam wtedy panią Patrycję z panią Blanką
Pani Patrycjo, Pani Patrycjo.
do odsłonięcia, do, do, do podniesienia.
No ale Ryszard je teraz tutaj sobie. Kto tu jest najważniejszy, no?
Niech się chwilkę nawodni i już nie ma problemu.
Dobrze. To,
Kto tu jest najważniejszy?
to ja tylko przekażę, bo za chwilę jeszcze będzie niespodzianka.
Pani Patrycjo. Pani Patrycjo.
O. Za chwilę powiem, co z tym zrobić. Ale najpierw może odsłońmy, jeśli Rysiu pozwoli. Myślę, że jeśli autorka rzeźby z właścicielką kota podniosą e, to płótno, to będzie to... E...
To teraz, to teraz chyba tak.
Teraz jest dobry moment, teraz dobry moment.
O,
Teraz
No to tylko tak zsuńcie na niego to płótno.
Zsuńcie na kota.
Trzy, cztery.
O.
A, prawie.
Jak mogą Państwo zobaczyć, rzeźba jest tak około sześć do dziesięciu procent większa od kota. W ten sposób, jak tutaj się dowiedziałem przy tej okazji od, od naszych artystów, tego typu właśnie rzeźby się robi, że są minimalnie większe od bohaterów.
O.
Dla właścicielki
Większego bliźniaka.
Ale uspokoił się, fajnie. Już jest
To jest, wie pani, przeżycie jednak.
Pewnie, pewnie, ale jak to szybciutko, że
Nie, ale kto z nas ma rzeźbę? Kto z nas?